Cześć! Ostatnio mój wzmacniacz bardzo daje się we znaki i prosi o konieczną konserwację, ponieważ po prostu trochę się zużywają izostaty. I słuchajcie. Po prostu harczą przy przełączaniu. Tu w tym wejściu jeszcze jest ok, ale w innych na przykład już trzeba naprawdę manipulować tymi przełącznikami tak, aby grało w miarę dobrze, nie harczało. Dlatego dzisiaj już zakończę tę męczarnię dla uszu. Rozbierzemy sobie ten wzmacniacz. No i psiknę gold kontaktem, ewentualnie zrobię coś jeszcze coś podlutuję, jakby były zimne luty. Dobra, przechodzimy do odcinka. No dobra, się naklaskałem już. Od razu po otwarciu widzimy no dość sporą maliznę. Na przykład w porównaniu do polskiego sprzętu to tu jest praktycznie pustka. Dobrze, to praktycznie ta cała część wzmacniacza nas nie obchodzi. Mnie obchodzi jedynie to. Koszmar każdego posiadacza starszego sprzętu audio, czyli trzeszczące izostaty. No trudno, muszę się z tym uporać jakoś. Szczerze powiedziawszy, to tu nie ma nawet za dużo kurzu. Patrzcie. No już trochę lat to ma. To jest chyba z 91, jeśli się nie mylę. I to naprawdę jakoś dużo kurzu tutaj się nie uzbierało. No dobra. Przechodzimy do tryskania. Mam nadzieję, że to pomoże i że nie będę musiał wymieniać całych przełączników, bo to już będzie trochę samobójstwo i nie wiem, czy po prostu sobie nie zostawię. No ale nic, psikamy. Tu jeszcze taka ciekawostka, bo teraz wam pokażę, jak wygląda przedni panel tego wzmacniacza. Tu mamy puste miejsce, bo to jest trochę biedna wersja wzmacniacza. W tej bardziej ekskluzywnej było tutaj podwójny jakby pięciosegmentowa linijka świetlna pokazująca poziom jakby wysterowania, poziom sygnału wejściowego. Tu mamy dwa przełączniki Tape 2, Tape 1. Tu mamy włącznik do gramofonu, tutaj do tunera, tu do set DBS, nie wiem co to, tu do płyty CD, tu mamy filtr loudness. Tutaj nie mamy nic. Tu jest taka magiczna pustka.
I jak się okazało, bo aż mnie to zdziwiło trochę, bo gdy odwrócimy ten wzmacniacz, to tutaj wychodzi, że jest przełącznik. Jeden przełącznik, który nie ma swojego wyjścia na przednim panelu. Się okazuje, że to jest włącznik do AUX. Do AUX, czyli do wejścia takiego na jack, jakby do telefonu. Pewnie ono powinno być się znajdować gdzieś z przodu. Albo też mam podejrzenia co do tego, że ono mogło się znajdować tutaj z tyłu. Bo tutaj też jest od tuner, od wyjście. Też raczej nie, ale tu też mogło się znajdować. Czyli konstruktorzy niby zrobili biednie, ale elementów nie pożałowali, bo nie chcieli stawić gdzieś z przodu jakiegoś wejścia na jack, tylko dali jeden przełącznik i tyle. Jeden przełącznik dodatkowy. Tak się zastanawiam, czy na przykład tutaj nie zdjąć tego przedniego jakby zablokowanego przycisku na zawsze, nie wyprowadzić sobie gdzieś tutaj wejścia jack z przodu, bo to jest trochę bez sens, takie marnowanie. No ale nic, to już jako taka ciekawostka. Już miałem zamykać budowę, a bym się przeoczył, o mojej największym dziadostwie w tym wzmacniaczu, czyli przełączniki od kolumn, od systemu kolumn, bo to jest, jak w każdym wzmacniaczu są dwa razy lewy, dwa razy prawy kanał, w dwóch systemach tak jakby. I te przełączniki to jest praktycznie koszmar, bo one tak trzeszczą, trzeba z nimi tak manipulować, żeby w ogóle się załączyły, żeby kolumny równo grały. Żebym o nich zapomniał totalnie. Trochę słabo by było. Dobra, teraz trochę to wyruszać. Kurczę, to w ogóle w te przełączniki nie ma gdzie pryskać tym kontaktem. Tutaj jeszcze jedna ciekawostka, bo się okazuje, że ten potencjometr od głośności, ten główny, on ma 4 wyjścia tutaj. I takiego potencjometru to jeszcze w życiu nie widziałem. Tutaj, tu ma takie, no, tu ma takie jednak jakby odejście do masy, czyli gdyby na przykład była w tym wzmacniaczu użyta metalowa gałka, to ewentualnie gdyby nasze palce były naelektryzowane, to żeby nie było trzasku w kolumnach. Tutaj przeważnie potencjometry są właśnie podwójne i mają tutaj 3 kropki, czyli tam 3 wyjścia. A tu się okazuje, że jest jeszcze czwarta, czyli po środku jakby ścieżek z tych oporowych, po środku ścieżek jeszcze jest jedno odejście. Ciekawe. Z takim potencjometrem to się jeszcze nigdy nie spotkałem.
Niby japoński wzmacniacz, ale na elementach strasznie oszczędzają, bo to jest radiator. Blaszka z kilkoma takimi rowkami, tak jakby. A pomimo tego, że ten wzmacniacz ma 260 W mocy, więc no... Gdybym go projektował, to bym dał trochę większy radiator, bo czasem naprawdę niezłe ciepło z niego idzie. A jeszcze co do tego wejścia AUX, którego nie ma na przedniej obudowie, to tu zaobserwowałem, że... Ała. Tu zaobserwowałem, że są dwie puste dziurki. W płytce z izostatami i w płytce z wejściami. Ciekawe, czy tu właśnie nie miało być tego wejścia AUX. Właśnie zapomniałem powiedzieć, jaki to jest w ogóle model tego wzmacniacza. To jest Philips fa630. Pomimo tego, że on jest niby made in Japan, to na niektórych płytkach znalazłem takie chińskie krzaczki, więc bym się trochę zastanawiał co do jego pochodzenia. Nawet transformator jest Made in Taiwan, Republic of China. Ale mniejsza o to, ładnie gra, to nieważne. Ogólnie to szanuję tą konstrukcję za dwie rzeczy. Po pierwsze, że ładnie gra, a po drugie, że wystarczy odkręcić 6 śrub, które nie są strasznie skitrane, żeby w ogóle go rozebrać. No i wzmacniacz złożony, teraz czeka mnie tylko kabelkologia. No dobra, już wszystko złożyłem w takim razie. No i bajka. Wszystko działa. Nic nie trzeszczy. Wziąłem wyłączniki kanałów, więc praktycznie można naprawę uznać za skończoną. Chociaż to nawet nie była naprawa, tylko co najwyżej taka konserwacja trochę. No dobra, wiem, taki trochę odcinek o niczym, ale sorry, ale nie mam pomysłu na nowe filmy, więc dawajcie w komentarzach. Dalej przypominam, że możecie zadawać pytania do Q&A. Jeszcze Q&A nie nakręciłem, bo po prostu jest zbyt mało pytań, ale kiedyś będzie. O! I może by się ktoś orientował, co to jest w ogóle za transformator. Takie coś znalazłem i nie wiem, czy to, gdzie to można wykorzystać, czy to jest jakiś sieciowy, czy głośnikowy, czy coś tam jeszcze. Dobra, nieważne. Cześć!